Elo mordeczki i
Witamy Was dzisiaj na odcinku z FIFA 22, w którym właśnie zagramy mecz.
Szczęsny na bramce jest. Mamy wygraną po prostu
Gramy bez zasad.
mecz, ale poczekajcie, ja sobie przestawię, bo mam mikrofon po drugiej stronie. Dobrze, nie będzie tobie to przeszkadzało. Dobra, ja ustawię dobrze, okej?
Myślę, że jest git.
No dobra, no ty już wybieraj aut. Ty już wybieraj przeciwników.
To ja już wszystko wybrałem. Jestem gotowy.
Dobrze, no tylko uważaj, żeby nie przewalić kamerkę.
Dobrze. Nie, postaram się nie przewalić.
No dobra, wiatraczek, wiatraczek daje szczęście.
Teraz właśnie
Gdzie on jest?
nie wiem, ale no, nie jest on potrzebny.
Czekaj. Bez wiatraczka nie da się żyć. Rozumiesz to? No faktycznie nie ma.
Tu jest.
<laughs> Dobra, już go mam. Nie, nie było tematu. No dobrze.
Chyba nie bo się zrobiło.
Dobra. Gdzieś mi się
Dobra, teraz najpierw mam przed meczem trening, bilard bramkowy.
Ja już nie umiem.
Do bramki trzeba podawać,
Okej, no dobra. A.
A do tej to jest poświecone.
Dobrze. A która jest? A, dobra. Dobra, teraz. To nie jest jakieś trudne. <laughs>
Walnąłem przeszkodę.
No jest!
Jeszcze 20 sekund.
Dobra, szybko. Speedrun.
Pyk.
Manhunt. Dobra, ej, bo
I pyk. Ha.
wyjście poza strefę.
Pyk. A i walnąłem. Zaliczyło mi. 1000.
Nie, dwa piłki naraz, żebym wykopał. Dwie piłki.
Jeszcze jedna próba. No, nie zaliczyło mi. Jest, wygrałem.
No, ja nie zdążyłem.
Ja jestem kontrolerem i Chomix kontrolerem 2.
Dziękuję.
Ja jestem czerwonym, Chomix jest niebieskim znacznikiem. A tutaj gramy bez zasad, czyli nie ma fauli.
No dobra, Kuba. Kuba, gdzie ja jestem?
Ty tam jesteś z tyłu.
Jestem gdzieś w czarni.
Gramy na poziomie nowicjusz, no bo po prostu nie chcemy grać na wyższych poziomach, żeby po prostu nasi rywale się nie skompromitowali.
A co to znaczy?
No, że za bardzo wygramy, za wysoko wygramy z nim.
Dobra, podaję do kogoś, do byle.
Nie, no tak naprawdę jesteśmy aż tak za bardzo zaawansowani, dlatego gramy na nowicjuszu.
Kurde.
Świetne pytanie. Zawsze możesz kliknąć.
Ale jak w taki ekran ktoś walnie piłką petardą, no to...
Zawsze możesz dać X, to wtedy to jest wrzutka.
A dobra.
Okej, główkuję.
Chomiksiuś, ogarnij się.
Cyk. Dawaj, tam do przodu.
Dobra, masz. Nie ty, mówiłem o kimś innym.
Du, du, du.
Dobra, ja sobie ich sfauluję, tak ładnie.
Pamiętaj, żebyś też sprintował. Masz.
Dobra, dzięki.
Dobra, no ja sprintuję cały czas.
I cyk. Ach.
Gdzie ja jestem?
Zmień się.
Tu jestem, dobra, no, tutaj jestem.
Zmień się, tutaj jesteś. Uuu.
Chciałem ciebie sfaulować, ale <laughs> teraz no, nie sfaulowałem ciebie.
Aha. Aha, bo przecież nie ma fauli. Dopiero teraz to ogarnąłem, że nie ma fauli.
No.
I nie ma też spalonych.
Dobra.
Nie ma też spalonych.
O, jestem szczęśliwy.
Wow, brawo, Szczęsny. Szybko zdążysz?
Szczęsny!
Nie, nie zdążysz.
Kurde, nie zdążyłem. Bo sprinta chyba zapomniałem wcisnąć.
Jest rzut rożny. Klikajmy A.
Szczęsny.
I A teraz. A, dobrze, Szczęsny.
A, B, C, D.
I teraz daj X, żeby wybić.
X. X. Mocne wybicie.
Dobrze. No tylko w out należy.
Wcale nie jest mocne. Co ja zrobiłem?
Wybijesz piłkę w out.
No dobra. To jest nieważne.
Dekonsta. Uuu, dobrze, leż tam.
Ale gdzie ja jestem?
No tam jesteś jakoś.
Ale mam dziwne stroje, nie umiem się przyzwyczaić.
Nie ma Dobra, sfauluję go. Ach. No!
Tak to jest, jak Kuba wybiera stroje. Ja później nie wiem, kim ja jestem.
No też niebieski, białymi jest, tymi szarymi. Szare białymi.
Kremowymi, o.
No.
No, podaj, podaj. Tutaj jestem.
Aaaa! Masz!